Cześć! Ja jestem Agnes, a przed Wami pakiet startowy Oświecona Hypatia. Jak zwykle, gdy chcemy zakupić jakiś pakiet, musimy udać się do sklepiku, potem na sam dół, tam gdzie mamy zestawy i oferty specjalne. Pakiet startowy Oświecona Hypatia możemy zakupić za dwadzieścia złotych, ale już za chwilę zniknie ze sklepiku, więc śpieszcie się. Gdy przemierzasz cyberprzestrzeń, potrzebujesz własnego miejsca. Udekoruj swoją kwaterę pakietem startowym Oświecona Hypatia. Ale co tak naprawdę zawiera ten pakiet? Oświecona Hypatia, strój ze stylem Lego. Zestaw dekoracji z pokoju Hypatii, w tym dwanaście dekoracji, które działają tylko w LEGO Fortnite. Sprawdźmy jeszcze przedmioty. Oto i Hypatia oraz zestaw dekoracji. Za chwilę przejdziemy do zakupu, a potem już dokładna prezentacja. Zostańcie ze mną. Oświecona Hypatia. Tak się prezentuje. Kapitan przemierzająca cyfrową czasoprzestrzeń. Część zestawu cybernetyczne oświecenie. Niestety nie możemy jej edytować. Teraz sprawdźmy, jak się prezentuje jej wersja Battle Royale. Jeszcze raz nasza Hypatia. Niestety i tym razem nie możemy jej edytować.
A teraz przejdźmy do dokładnej prezentacji elementów dekoracyjnych w LEGO. Na początek menu budowania, aby mieć wgląd do tego, jakich zasobów potrzeba na daną rzecz. Dodatkowo, jeśli chcecie po prostu mieć tylko te przedmioty z zestawu, wystarczy, że filtr wybierzecie i siedziba Hypatii. Zacznijmy więc może od hiperrelaksacyjnego łóżka. Halogenowy stół mamy dalej. Halogenowe krzesło. Kanapa horyzontów. Hermetyczna witryna. Prysznicomat H dwa O. Hiperprzestrzenna toaleta. Zlew hydrozbiornikowy. Halogenowe światło podłogowe. Halogenowa lampa podłogowa. Światło wysoko lumenowe oraz hiperlotny dywan. A teraz spójrzmy, jak one się tutaj dokładnie prezentują. Zrobimy sobie taką rundkę wokół nich. Możemy spokojnie sobie tutaj stworzyć i salon, i łazienkę. Nawet nieco sypialni jest. W sumie łóżko i półkę na książki też można na przykład dać po prostu do naszej sypialni.
Co myślicie o takim stylu? Czy Wam się podoba? A może poprzedni zestaw startowy bardziej Wam się podobał? Dajcie koniecznie znać. Super nowoczesny jest tutaj prysznic. Możemy w sumie go nawet użyć. Proszę bardzo, jak się szoruje klocuszek. Dobra Hypatia. Choć dwa elementy mamy w domku, więc zaraz tam przyjdziemy. Ale najpierw rozejrzyjmy się tutaj. Ale nie na Hypatię. Nawet toaleta jest, proszę bardzo. Wejdźmy do środka. Tutaj mamy dywanik, proszę bardzo. I lampę. O, teraz ją widać.